A to jest dziwne. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Zapraszam Was na reanimowaną serię Aga testuje fanów. Jeżeli oglądacie mnie od dość niedawna i jeszcze nie wiecie, co to jest Aga testuje fanów, to już wyjaśniam. Kiedyś miałam serię fan mail z rozpakowaniem paczek od fanów i z tych paczek wyjmowałam różne słodycze i przekąski i potem wyrzucałam je właśnie do odcinków Aga testuje fanów. I tym razem reanimowałam serię, ale pod jednym warunkiem. Warunkiem przysyłania słodyczy bądź przekąsek, które są wyjątkowe albo z innych krajów. Tak, żeby wiecie, nie testować krówek, które już mamy wszędzie, tylko testować ciekawe i dziwne słodycze bądź przekąski, bądź napoje z całego świata. W dzisiejszym odcinku przetestuję produkty z dwóch paczek od dwóch różnych osób. W jednej paczce były produkty, podejrzewam, że angielskie, angielsko-niemieckie, coś w tym stylu, bo niestety nie było kartki, ale tak mogę przypuszczać. A w drugiej paczce mam produkty z Turcji. Tutaj mam całą zawartość paczki z Turcji i do tego list, więc najpierw może zobaczę, od kogo jest ta paczka. Uuu, obszerny. Paczka jest od Izy, która, uwaga, uwaga, ma dwadzieścia trzy lata. Pozdrawiam Cię, Iza. Napisała, że ma kilka przekąsek z Turcji. Była tam na krótkim urlopie i przywiozła sporo jedzenia. Oczywiście jest tu o wiele więcej tekstu, ale pozwólcie, że zachowam go y, dla siebie. Na szczęście Iza wspaniałomyślnie napisała mi też, co dokładnie zawarła w paczce, więc na szczęście nie będę się musiała domyślać, więc mogę przejść do pierwszej rzeczy. Bardzo zainteresowało mnie coś takiego. To jest, hmm, nazywa się Karma Jerfistikli Cezary. Cezary. Nie mam pojęcia, co to jest, ale na szczęście to jest obrazek, na którym to wygląda przynajmniej dla mnie jak taki baton pokryty wiórkami kokosowymi i w środku są y, fistaszki. Uuu, ale to jest miękkie, więc może być naprawdę dobre. Zobaczmy, co Iza o tym pisze. To się nazywa Cezy, Cezery. To jest coś galaretkowatego ze skarmelizowanej marchewki, orzechów i wiórków kokosowych. Co? W życiu bym nie pomyślała, że takie coś będzie z marchewki. Poza tym to tak, wiecie, gdyby mało mi się turecko kojarzy, ale dobrze, jaram się, otworzę to. I coś mam wrażenie, że będzie mi trudno. Yeah! Mogę potrzebować nożyczek. Okej, udało mi się odpakować. I teraz wyjmę to. Uuu, okej, rzeczywiście jest miękkie, jak widzicie, się wygina. I przyznam, że bardzo mnie to interesuje. Pachnie tylko i wyłącznie fistaszkami. Nie czuję żadnego innego zapachu, może trochę kokosa, ale muszę przyznać, że jak to wącham, to po prostu ślinka mi cieknie, więc spróbujmy.
Okej, bardzo gumiaste. I o dziwo smakuje jak marchewka, która jest połączona z sokiem pomarańczowym. W ogóle nie spodziewałam się takiego smaku. Myślałam, że to będzie takie mocno słodkie i orzechowe, a to jest wręcz takie owocowe. Hmm. Okej. Niesamowite, słuchajcie, jak będziecie w Turcji, to myślę, że koniecznie musicie spróbować tego czegoś. Tak od jeden do pięciu wydaje mi się, że mogłabym temu dać spokojnie, tak wiecie, cztery. Albo nawet cztery i pół, bo jest naprawdę smakowite. I lubię taką, wiecie, gumowatą konsystencję. Mm. Dziękuję, Iza. Mega fajne. A w ogóle wy jak się zastanawiacie, ojejku, jak jej wysłać paczkę, to podam w opisie adres, pod którym możecie wysyłać paczki, ale właśnie tak jak powiedziałam, tylko z jedzeniem albo z innych krajów, albo z takim mega ciekawym, albo mega dziwnym. Pamiętam, że kiedyś, właśnie jak jeszcze była ta stara seria, dostałam na przykład lemoniadę ogórkową albo szkloki, czyli takie śląskie cukierki, więc to było mega fajne. Niekoniecznie musi być z innego kraju, ale ważne, żeby to były takie dziwne rzeczy. Więc przechodzę do kolejnej i tutaj bardzo mnie zastanawia to. Widzę, że to są papryczki i podejrzewam, że to są ostre papryczki i mogę się tylko spodziewać tutaj jakiegoś ostrego sosu. Chociaż może na przykład nie jest ostry, może to będzie coś w stylu takiego, wiecie, węgierskiego sosu z papryki. Ale wygląda to na ostre papryczki. Nazywa się to harissa. Kojarzę tą nazwę, kojarzę nazwę harissa. Nie wiem, czy to właśnie nie jest jakaś taka pasta, wiecie, paprykowa. W każdym razie, co pisze o tym Iza? O nie, bardzo ostra pasta. Już raz próbowałam, super smakuje zarówno z mięsem, jak i do dań bez mięsa. No dobra, czyli ostra papryczka, w zasadzie pasta ostrej papryczki. No ale żeby stało się zadość tradycji, no to muszę jej spróbować. Jest oczywiście zamknięta, więc ją otworzę. O Boże, nie wierzę, że to robię. Ale poprzednie było takie dobre. Może inaczej, nie zrozumcie mnie źle. Podejrzewam, że ta też jest dobra, ale na pewno będzie ostra, na pewno jest lepsza po prostu w jakimś daniu, a nie tak jedzone stópki. No ale mniejsza, spróbuję wziąć trochę na palec i boję się, że ta ilość to już jest za dużo. O Jezu, znacie zapach takiej ostrej papryki, nie? Że już czujecie, że to będzie ostre. O Jezu, jest ostre. Ale z drugiej strony jest też naprawdę dobre. O, hu, hu, o, ostre, dobra, ostre, ostre, ostre. O Jezu, no dobra, I, ale Iza nie kłamała. Naprawdę jest to smaczna pasta. Oczywiście jest mega pikantna, ale do jakiegoś sosu albo do gulaszu. Mm, mm. Dziękuję Ci serdecznie, przyda się w kuchni na pewno. Więc wow, o dziwo oprócz mega ostrości czułam w tym smak papryki, taki naprawdę dobry. I teraz mam jeszcze parę innych produktów i zadziwia mnie bardzo takie coś. Jest to na pewno płyn, bo słyszę, że się majta, ale jest tak zapakowany w mnóstwo folii. Nie wiem, co to może być, zaraz zobaczymy. Napój jest ayran, ayran. Napój trochę mleczny, trochę jogurtowy. W Turcji jest do kupienia absolutnie wszędzie. Jest dosyć dobrze zabezpieczony. O, No, ale widzę, że się wylał, bo tutaj pękło wieczko, niestety, i jak gdyby jogurt wylał się i chyba zdążył zepsuć, więc no akurat tego nie spróbuję, ale tak, rzeczywiście jest napisane Iran Original. No trudno, szkoda. Bardzo interesuje mnie to coś. Na szczęście jest tutaj napisane po angielsku i jest to spicy corn, czyli jakby pikantna kukurydza. I wydaje mi się, że chyba coś takiego już kiedyś jadłam, albo podobnego, ale nie jestem pewna. Zaraz zobaczymy, co Iza o tym pisze. Kukurydza prażona, solone i z jakimiś przyprawami, fajna do chrupania. Okej, czyli za dużo nie zdradziła, oprócz tego, że jest słone. O, udało się. Myślałam, że się nie uda w ten sposób. No dobra, wygląda to naprawdę zachęcająco. Wygląda to po prostu jak takie kawałeczki kukurydzy normalne. Hmm. Muszę przyznać, że mimo, że są jakby trochę uprażone, to są nadal bardzo twarde i osoby, które na przykład mają słabsze zęby, myślę, że by miały z tym dosyć duży problem. Ale jeżeli chodzi o smak, to są genialnie przyprawione. Są takie słono, kwaśno, pikantne. Bardzo dobre. Gdyby nie to, że są takie twarde, to naprawdę mogłabym zjeść naraz całą paczkę. Bardzo fajne zamiast paluszków albo chipsów, bo smakują bardzo podobnie, ale są właśnie takie mega twarde. O nie, zapomniałam oceniać rzeczy! A, zapomniałam ocenić. Więc to bym oceniła na pewno też na jakieś cztery. Takie proste cztery, dlatego że właśnie dla niektórych może być za twarde, ale w smaku są genialne. A jeżeli chodzi o tę pastę, to hmm, tutaj chyba też bym dała cztery, bo jest naprawdę smaczna. I wiadomo, że się nie je stópki po prostu, bo jest za ostra, ale jest naprawdę dobra, więc hej. I trzy ostatnie rzeczy. Mamy tutaj chałwę. Oczywiście chałwę już jadłam w życiu, ale to jest chałwa turecka i to w dodatku z czekoladą. Zobaczymy, co Iza pisze. A, okej, czyli po prostu klasyczna turecka chałwa i właśnie to jest po prostu o smaku kakaowym, czyli nic więcej też nie napisała, ale ja i tak spróbuję. Wygląda ona w ten sposób, taka piękna marmurkowa i wydaje mi się, że się nie będę bawiła w jej krojenie, tylko po prostu ją ugryzę. Mmm, bardzo lubię chałwę, przypomina mi smak dzieciństwa, bo teraz już jakoś nie kupuję, ale moja mama jest w ogóle fanką chałwy i jej tata, mój dziadek, był fanem chałwy, więc oni potrafili po prostu usiąść i naraz zjeść taką to na spokojnie, po prostu taka to naraz dla jednej osoby, to było dla nich nic, a ja po prostu po chałwie jestem tak zasłodzona, że ja bym pewnie zjadła taki, wiecie, gdzieś taki kawałek i już bym miała dosyć, bo ona jest mega słodka. A jeżeli chodzi o smak, to ci, którzy jeszcze nie jedli chałwy, to chałwa jest zrobiona z sezamu, czyli to jest trochę tak, jakbyście mieli taką dosyć chrupiącą pastę z sezamu, słodką, mocno słodką, czyli to jest właśnie taki cukier z sezamem, można powiedzieć. Mm. Ale naprawdę bardzo dobre. Jeżeli chodzi o kakao, to za bardzo go nie wyczuwam. No, cztery. Chałwie nie ma nic do zarzucenia, naprawdę. Oprócz tego, że jak ktoś na przykład nie lubi sezamu, to może nie lubić chałwy, ale Tak, poza tym chałwa jest po prostu przepyszna. Okidoki. To teraz może w takim razie daktyle. Daktyle oczywiście też znam i jadłam. E, natomiast to są daktyle e, tureckie. A nie, proszę bardzo, to są daktyle tunezyjskie. Czyli jakby w tej paczce zagubiła się rzecz z Tunezji. Natomiast ja w Tunezji, ani w Turcji zresztą nigdy nie byłam, a więc pewnie ich daktyle też są inne. Bo nie wiem, czy wiecie, ale daktyli też jest mnóstwo rodzajów. Tak samo jak na przykład u nas jabłek. Mamy załóżmy, nie wiem, dwadzieścia odmian jabłek. To tak samo jest siedem, osiem albo i więcej e, odmian daktyli. I każdy z nich ma inny smak, inną moc słodkości, inną konsystencję, wielkość i w ogóle. Więc to też jest taki, wiecie, zaawansowany temat. Uuu, okej, jeden już się wydostał, więc są to raczej drobne daktyle, to nie są takie duże, mniej więcej takie. I spróbujmy. W ogóle kupowane daktyle za granicą albo takie lepszej jakości zawsze mają w środku pestkę. I tak jest też tutaj. Eee. Mmm. O, o, z piaskiem z Sahary. <laughs> Zaskoczył mnie ten daktyl, bo ma jakby taki trochę kawowo-karmelowy posmak. Oczywiście ma pesteczkę. Na pewno jest miękki. Skórka nie za bardzo się oddziela od miąższu. Naprawdę dobry daktyl. W ogóle daktyle są mega fajne. Zaskoczył mnie ten aromat i chyba też dam cztery. Nie wiem, dzisiaj rozdaję czwórki. I teraz ostatnia turecka rzecz. I to się nazywa pismanie. Pismanie. I to jest turecka chałwa, tylko w rodzaju śmiesznych włosków. Smakuje jak chałwa, ale w postaci waty cukrowej. O, uuu, Iza napisała, spróbuj, dobre to. Ej, jestem w szoku, bo nigdy czegoś takiego ani nie widziałam, ani tym bardziej nie próbowałam. Ale rzeczywiście wygląda to, jakby to była chałwa pistacjowa w ogóle, zrobiona z właśnie włosków, takich jak wata cukrowa. Niesamowita. Ale to mega wygląda, spójrzcie na to. What? O, i otwiera się tak w ogóle od góry tutaj, nawet nie trzeba nic rozwalać, ale mega fajne. W ogóle jaka to jest ilość gigantyczna tego. O, i to jest takie delikatne. Ej, jestem w ciężkim szoku. Nigdy czegoś takiego nie widziałam i jest super. Mmm. O, ale dla mnie o dziwo nie smakuje jak chałwa. W ogóle to, co jest fajne, to rzeczywiście, że, że to zachowuje się jak wata cukrowa, czyli wsypujecie to sobie do gęby i od razu się rozpuszcza. Ale właśnie chałwą mi to nie smakuje. O, jakie to jest piękne. Nice. U, rozwaliłam. To mi wygląda trochę też jak takie, jak takie kawałki sera, wiecie, takiego strunowego, string, string cheese. Mmm.
Jezu, jakie to dziwne. Na pewno czuć, że w tym są orzechy, ale to jest tak dobre, że nie mam pojęcia, co ze sobą zrobić. To jest niesamowite. Mm. To jest w ogóle o wiele lepsza wata cukrowa, bo to nie jest po prostu sam cukier, ale to ma jeszcze jakiś smak i ma orzechy i w ogóle wow. Jeżeli chodzi o cenę, daję temu czemuś, co się nazywa pismanie, daję temu pięć. Mocną piątkę, po prostu nic więcej, ja bym tu nic nie zmieniła, to jest niesamowite. Mm. Iza, naprawdę dziękuję Ci bardzo, że pokazałaś mi coś takiego, bo teraz jak będę kiedyś w Turcji, to na pewno kupię, kiedy tylko coś takiego zobaczę. Czyli zdecydowanie ostatnia rzecz podeszła mi najbardziej, ale te, ta kukurydza też była taka fajna, bo ona jest, wiecie, słona, ja lubię słone przekąski, więc jeśli chodzi o Turcję, to jestem bardzo zadowolona. Ale teraz czas przejść do drugiej paczki, w której jest bardziej Anglia. Tak bym strzelała. Druga paczka wygląda w ten sposób i niestety muszę powiedzieć, że nie dostałam w niej żadnego listu, co mnie trochę zdziwiło i nie wiem za bardzo, od kogo jest ta paczka i właśnie skąd ona jest, więc jeżeli ogląda to ta osoba, która zrobiła tą paczkę, to dziękuję bardzo, na pewno poznajesz produkty, które dla mnie sama przygotowałaś. Pierwsze, co widzę, to na pewno napój. Jest to napój, który się nazywa Rubicon Sparkling Mango i dlatego właśnie pomyślałam, że jest to paczka z Anglii, bo wszystkie te rzeczy mają angielskie napisy i właśnie tak jakby, nie wiem, wyglądają angielsko, więc po tych wszystkich słodyczach bardzo bym chciała się napić. Otworzę Sparkling Mango. Ech, dokładnie ten dymi. Uuu! Mm. Muszę powiedzieć, że jest to naprawdę dobre i testowałam jakiś czas temu słodycze z Indii i tam były cukierki mango, które były przepysznie mango i ten napój też jest taki przepyszny. Właśnie o dziwo to jest takie gazowane mango, słodkie, troszeczkę kwaśne i naprawdę pyszne. Wydaje mi się, że mogłabym temu dać ocenę... Hmm, gazowane mango, kto by pomyślał? Cztery. Spokojnie cztery, jest naprawdę dobre, nie za słodkie. No wiecie, taki normalny gazowany napój. I teraz przejdę dalej. O, tutaj widzę już rzecz, która ma w sobie coś, czego nienawidzę, czyli lukrecję. Są to żelki, które są pomieszanym y, owoców z lukrecją, więc jak gdyby dobrego ze złym, chociaż wiem, że są fani lukrecji i oni pewnie by stwierdzili, że to najlepsze żelki na świecie, więc spróbuję ich już teraz, żeby najwyżej mieć czym zagryźć. Fruit and licorice. Licorice. Delightful, delightful fruit flavored and licorice duo mix that's incredibly tasty. Okay, if you say so. Spróbuję to otworzyć.
Jednak muszę przeciąć. A więc żelki wyglądają w ten sposób, tak jak na opakowaniu, czyli są czarno, czarnokolorowe. Mamy tutaj żółty, pomarańczowy i czerwony. Są tylko te trzy. I muszę przyznać, że czuję przerażenie, bo po prostu nienawidzę lukrecji, ale bardzo lubię żelki. I zastanawiam się teraz, czy spróbować czerwony, czy żółty. Eee. <laughs> Jezu, jedyne co czuję to lukrecję. W ogóle zdecydowałam się zjeść takiego. Jest jeszcze taki i trzeci taki. A więc uwaga, raz koziewio. O, przykleiło się. Mmm. Mm. Mm. Po pierwsze, ten żelek jest bardzo miękki, taki gumowy. Miękki, że się mega przykleja do zębów. Po drugie, ta lukrecja była słona, czyli coś w stylu salmiaki z Finlandii. A po trzecie, o dziwo, mimo mojego wyrazu twarzy, to chyba była najlepsza lukrecja, jaką jadłam w życiu. Pewnie przez to, że właśnie tak idealnie pół na pół była połączona z żelkiem owocowym, ale naprawdę to jest lukrecja, którą najlepiej w życiu zniosłam. Nie wiem jak gdyby dlaczego, czym to jest spowodowane, ale nie było najgorsze. Wydaje mi się, że nigdy nie zjadłam do końca lukrecji, w sensie, wiecie, nie zjadłam i nie połknęłam, więc to jest całkiem dobry wynik. Spróbuję jeszcze tego owocowego, owocowej części. Hmm. Ciekawe, bo ona o dziwo wcale nie ma dużo smaku. Nawet nie wiem, jaki to mógł być smak, czy to była wiśnia, czy to była truskawka. Bo to jest tym bardziej zadziwiające. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś lubi lukrecję, to te żelki mogą być dla niego w ogóle numerem pięć. Jeżeli miałabym to ocenić jako ja, która nie lubi lukrecji, to bym dała temu naprawdę trzy. To jest dobry wynik, bo tą lukrecję mogłam zjeść. Jestem w ciężkim szoku. Polecam, naprawdę. I teraz przechodząc dalej, może otworzę coś, co się nazywa Millions. I Millions wygląda dla mnie troszeczkę jak taka jakby podróbka tych Nerds. Kojarzycie takie w pudełeczku, kiedyś testowałam. Bo tu jest napisane Tiny Tasty Chewy Sweets. I są różne smaki. I kiedy otworzę opakowanie, to tutaj właśnie mam różne, różne smaki. Więc wyszły z tego trzy smaki. Winogrono, chyba jakaś oranżada, albo... A nie, blueberry, nie, bubblegum. <laughs> Ja jestem głupia, czytam na odwrót. A i to, <laughs> i to też nie jest winogrono, tylko Jezu, czytaj. Więc to jest czarna porzeczka, guma balonowa i jabłko. Więc mamy trzy różne smaki. Spróbuję sobie czarnej porzeczki. Uuu, jest napisane, że no artificial colors, real fruit juice. Więc to jest barwione normalnym sokiem z owoców.
Mm. I wysypię sobie na rękę. A, za małą dziurkę zrobiłam, no! O, więc wygląda to w ten sposób. Wygląda troszeczkę jak popcorn. Jak taki fioletowy popcorn, nie wiedzieć czemu. W każdym razie zachęcająco, muszę przyznać. Więc spróbuję. Nawet nie wiem, czy to jest guma, czy to jest taka jakby guma rozpuszczalna. Mmm, ale rzeczywiście czuję czarną porzeczkę od razu. Mm. I śmiesznie, bo na początku było słodkie, a teraz jest kwaśne. W sensie takie już trochę zmieniło smak, ale nadal czuję czarną porzeczkę. I chyba to jest guma rozpuszczalna, taka w stylu, wiecie, mamby. Spoko, naprawdę dobry smak, a ja się przygardzę zębów. Mm. Ale myślę, że spokojnie mogłam dać temu cztery albo cztery i pół. Jeszcze mam ochotę spróbować smaku gumy balonowej. I te kuleczki są niebieskie. O, taka dziwna. To nie jest za dobra guma balonowa. Ona jest taka jakby trochę jak pasta do zębów. Taka, wiecie, tutti frutti dla dzieci. Teraz spróbuję jabłko. Mam nadzieję, że dla poprawy smaku. Jabłko powinno być spoko. Ma w ogóle, halo, ma w ogóle ładny kolor, ale tutaj, ha! Tutaj jest napisane, że zawiera sok z jabłka, ale nie jest barwione sokiem, bo jak widać to nie jest kolor jabłka. Ale powinno smakować jak jabłko. Hmm. Muszę przyznać, że to jest trochę podejrzane, bo to smakuje jak słodycze o smaku jabłka, a nie właśnie jak taki, wiecie, sok jabłkowy. Może ma jakąś małą zawartość tego soku, ale ja czuję bardziej taki fejkowy smak. Jeżeli miałabym podsumować, to tak naprawdę muszę chyba podsumować je smakami, bo czarna porzeczka to rzeczywiście było cztery, guma balonowa to jakieś nieporozumienie i bym dała dwa, a jabłko to takie no, między dwa a trzy, bo to nie było zbyt dobre. Natomiast czarna porzeczka naprawdę dobra, więc tak bym to rozdzieliła. No dobra, ale teraz zostały ostatnie dwie rzeczy i znowu wydaje mi się, że miałabym ochotę to przepić wszystko. I tutaj widzę coś, co znam z Polski, ale dopiero jak się przyjrzałam, to okazuje się, że to jest w ogóle zupełnie inne gdyby wydanie, bo to jest wydanie Wizard. I tu jest napisane, że taste the flavors i uwaga, tutaj są różne smaki. Jest o smaku owoców leśnych, kwaśnej wiśni i banana. Więc jakby trzy różne smaki w jednej słomce. I nie wiem też, czy to nie zmienia przypadkiem koloru picia, ale nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Natomiast jestem w ciężkim szoku. Właśnie ja już piłam kiedyś z takich słomek w Polsce, ale to były takie jednosmakowe słomki, a tutaj właśnie te trzy różne smaki, to jest po prostu aż niesamowite. Wygląda to o dziwo w ten sposób, czyli ja bym się spodziewała, że to jest czekoladowa słomka, ale tutaj w ogóle nie ma czekolady. Nie ma. Przygotowałam sobie mleczko i chyba nie ma znaczenia, którą stroną włożę, więc wkładam słomkę i uwaga, testing.
Hmm. Nie wiem, co powiedzieć, bo czuję smak, ale nie czuję żadnego konkretnego. Mm. O, teraz się zmieniło. Teraz się zmieniło, ale to dziwne. Hmm, poczułam zmianę smaku, ale nie wiem na jaką. No nie, znowu nic nie czuję. Czy to może być banan? Hmm. Ej, czuję... To jest straszne, bo czuję, że się zmienił smak, ale nie wiem na jaki. Może nie, że czuję banana, ale może jestem jakaś dziwna, ale naprawdę nie jestem w stanie rozgryźć tego smaku. Na pewno widzę, że te kulki zmieniły kolor, bo na początku właśnie były brązowe, potem wydawało mi się, że były jakieś takie bardziej czerwonawe, no i teraz są żółte. Czyli to by trochę sugerowało, jakby te warstwy to były różne smaki i ten właśnie górny to te owoce leśne, potem czerwone to miała być wiśnia, i na końcu banan, ale szczerze mówiąc, no nie wiem. Czułam na pewno jakąś zmianę, ale nie na tyle wyraźną, żebym dokładnie wiedziała, co to jest. Może mam zły dzień, może jakbym spróbowała innego dnia, to byłoby lepiej, ale na razie muszę przyznać, że trochę się zawiodłam, więc myślę, że dałabym temu trzy, bo rzeczywiście poczułam jakąś zmianę, ale co to było, to nie mam pojęcia. I teraz ostatnia rzecz naprawdę mnie zadziwiła, kiedy to przeczytałam, bo to jest napisane Butter Mintos, czyli trochę jakby maślane miętówki. Jest napisane Irresistibly smooth and minty. Nie wiem, czy to ma być smak masła i mięty, czy to ma być smak mięty, ale konsystencja masła, w sensie taki, wiecie, maślany, maślana gładkość. Nie mam pojęcia, ale już niedługo się dowiem. Otworzę to. What? Oh, nice. Wygląda to w ten sposób. O, i są to cukierki, które mają kolor masła i paski w kolorze karmelu. Czyli wygląda to po prostu jak maślano-karmelowe cukierki. Ale niech ja powącham. Pachnie miętowo, więc mój mózg jakby wariuje, dlatego że to wygląda jak jakiś karmelowy, budyniowy cukierek, ale pachnie tak delikatnie miętą. Odem. O, o, e. To jest mega dziwne. Nie wiedziałam, czy to dalej jeść, czy to wypluć, ale pierwsze co jak gdyby poczułam, to słoność, a dopiero potem jakoś z tą miętę. I to rzeczywiście chyba jest o smaku masła i mięty. Więc to jest... Po, pomyślcie sobie, jakbyście wzięli solone masło i właśnie dodali do niego miętę. Ale to jest dziwne. Ale muszę przyznać, że coś w tym jest. Mam trochę wrażenie, że im dłużej to jem, tym bardziej mi smakuje, bo po prostu na początku mnie to tak bardzo zaskoczyło. Ten cukierek jest właśnie taki gładki. Gdyby nie ten aromat miętowy, to to po prostu totalnie smakuje jak taki maślany, puddingowy cukierek, ale właśnie taki miętowe olejki eteryczne wchodzą w grę i po prostu macie taki mindfuck, bo nawet nie, jak gdyby, naprawdę mózg wariuje. Wydaje mi się, że dałabym ocenę trzy i pół.
Bo chyba wolałabym, żeby to był albo maślany cukierek, albo miętowy cukierek. Jednak razem są zbyt dziwne dla mnie, chociaż może przekonam się w przyszłości bardziej. Może jak gdyby to urośnie we mnie, ale na razie, na razie chyba nie. Więc chciałabym bardzo serdecznie podziękować osobom, które przygotowały mi te paczki. Mam jeszcze w zanadrzu następne, więc spokojnie, będą jeszcze odcinki. A jeżeli wy na przykład mieszkacie albo odwiedzacie jakiś inny kraj, albo po prostu znajdziecie jakieś ciekawe słodycze, przekąski słone bądź słodkie, albo napoje, to możecie wysłać mi paczkę właśnie z takimi produktami. Tak jak mówiłam, w opisie będzie adres. A tymczasem życzę Wam cudownej reszty środy i widzimy się na tym kanale w następną środę, a na kanale Beauty w następny piątek. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa! A jeżeli chcecie jeszcze zostać na YouTubie i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie w film po lewej albo po prawej. A jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, no to koniecznie musicie nadrobić, klikając tutaj na górze. O, Doreczko, co tam? Dziękuję.